Cześć dzieciaki, tutaj ciocia Kinga. Chciałam wam zaśpiewać piosenkę o bułeczkach, którą tak bardzo lubiliście śpiewać. Tytuł piosenki to Pięć bułeczek z marmoladą. Pięć bułeczek z marmoladą miał pan piekarz z rana, każda krągła i rumiana, cukrem posypana. Po południu do piekarni przyszło dziecko małe, zapłaciło jeden grosik i bułkę zabrało. Ile bułek zostało piekarzowi?
Cztery.
Cztery bułki z marmoladą miał pan piekarz z rana, każda krągła i rumiana, cukrem posypana. Po południu do piekarni przyszło dziecko małe, zapłaciło jeden grosik i bułkę zabrało. Ile bułek zostało piekarzowi?
Trzy.
Trzy bułeczki z marmoladą miał pan piekarz z rana, każda krągła i rumiana, cukrem posypana. Po południu do piekarni przyszło dziecko małe, zapłaciło jeden grosik i bułkę zabrało.
A mama powie...
Ile bułek zostało piekarzowi?
Dwie.
Dwie bułeczki z marmoladą miał pan piekarz z rana, każda krągła i rumiana, cukrem posypana. Po południu do piekarni przyszło dziecko małe, zapłaciło jeden grosik i bułkę zabrało. Ile bułek zostało piekarzowi?
Jedna.
Jedną bułkę z marmoladą miał pan piekarz z rana, była krągła i rumiana, cukrem posypana. Po południu do piekarni przyszło dziecko małe, zapłaciło jeden grosik i bułkę zabrało.
I zero.
Ile bułek zostało piekarzowi?
Zero.
Brawo, teraz spróbujcie sami zaśpiewać tę piosenkę i pobawić się razem z rodzicami.
Nie.
Pa, pa, do zobaczenia!